Jak osiągnąć dowolny cel i być lepiej zorganizowaną i zdyscyplinowaną na co dzień? Dzisiaj będzie troszeczkę o miłości do siebie, o miłości, która właśnie przejawia się w, dys- w dyscyplinie, w realizacji swoich celów. Jest to pierwsza część czteroodcinkowej serii właśnie o osiąganiu celów, dlatego że wiem, że nawet największe cele najlepiej realizować małymi krokami. Także będą cztery odcinki, a w każdym po trzy top, top wskazówki. Kiedyś myślałam, że mam słomiany zapał, że łatwo się poddaję i trudno było mi doprowadzić sprawę do końca, a dzisiaj wiem, że jestem bardzo skuteczna w spełnianiu swoich marzeń, czyli osiąganiu swoich celów i podzielę się z Tobą moimi top wskazówkami, które będziesz mogła od razu wcielić w swoje życie i zobaczyć, jak to, czego naprawdę chcesz, rzeczywiście się realizuje. Pierwsza wskazówka, bardzo ważna, a którą wiele z nas w ogóle pomija, to miej jasno określony cel, czyli po prostu zdecyduj, czego tak naprawdę chcesz i bądź w tym precyzyjna i szczegółowa aż do przesady. Lubię takie powiedzenie, co zapisane, to zrealizowane, więc cele dobrze jest planować na papierze, zapisywać. I teraz czym się różni taki byle jaki cel od tego faktycznie sprecyzowanego? Na przykład może Twój cel brzmi: chcę schudnąć, muszę schudnąć, ale tak naprawdę jasno określony cel to na przykład schudnę dziesięć kilogramów do kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego poprzez mm, codzienne ćwiczenia pilatesu i mm, spotkanie z dietetykiem i realizowanie planu diety, który mi on zaleci. Więc mamy tutaj już bardzo konkretny cel, mierzalny, czyli z określoną datą i z planem działania, który jest podzielony na małe kroki i zakłada też wsparcie. To akurat na przykład wsparcie dietetyka czy trenera. Także chodzi o to, żeby zapisać sobie swój cel precyzyjnie, czyli na przykład właśnie, że to jest dziesięć kilo, e, <laughs> a nie, że tylko schudnę. Zapisać sobie ten cel określony w czasie i od razu dopasować działania, które możesz wykonywać od teraz, tu i teraz. Co jeszcze jest super istotne w określaniu celu, to jest Twoja wewnętrzna motywacja. Zapisz sobie, dlaczego Ty chcesz to zrobić. Nie tylko co chcesz zrobić, ale dlaczego chcesz to zrobić. Dlaczego jest to dla Ciebie ważne. Jak się będziesz czuła, kiedy osiągniesz ten cel. Bardzo polecam właśnie prowadzenie takiego dziennika celów, dziennika emocji, dziennika refleksji i pisanie sobie o tym, co jest dla Ciebie ważne, co masz w głębi serca, dlaczego Ty właśnie chcesz tej zmiany, bo to pomoże Tobie wytrwać w trudnych momentach, które na pewno się pojawią. Także jasno określ swój cel i napisz, dlaczego chcesz go osiągnąć.
Drugi etap osiągania celów, kiedy już go określisz i zaplanujesz jego realizację, to sprawdzanie siebie, czyli kontrolowanie tego, co Ty faktycznie robisz, kontrolowanie swoich myśli, swoich nawyków, swoich działań i sprawdzanie, czy faktycznie idziesz w kierunku wyznaczonego swoje, swego, swojego wyznaczonego celu. Dlaczego to jest takie istotne? Bo bardzo często, mimo że wyznaczymy sobie cele, to jednak funkcjonujemy jeszcze po staremu. Chcemy zmiany, chcemy nowego, ale nasze funkcjonowanie, nasze codzienne działania idą starym schematem. Dlatego trzeba bardzo świadomie łapać się na tym, czy znajdujesz ten czas na przykład na ćwiczenia, czy znajdujesz ten czas na zmianę, na te małe kroki, które sobie zaplanowałaś. Więc warto sobie robić taki, taką kontrolę na koniec dnia na przykład, czy na koniec tygodnia. Ja lubię planować e, ważne rzeczy w skali tygodnia, nie dnia, bo dzień to czasami za mało, ale planuję sobie, co chcę ważnego zrealizować w danym tygodniu, jaki cel, do jakiego celu dążę, do jakiej zmiany i potem sprawdzam właśnie, czy faktycznie podjęłam i wykonałam te działania, które zapisałam. Jeśli tak, to często się za nie nagradzam w jakiś fajny sposób, a jeśli nie, no to tym bardziej staram się przyłożyć do tego, żeby te zmiany wprowadzać i nie frustruję się, nie denerwuję się na siebie, jeśli tego nie robię od razu, bo zmiany nie są łatwe. Chodzi o naszą chemię mózgu, o tak my funkcjonujemy, po prostu zawsze automatycznie pójdziemy schematami starych nawyków, więc jeśli uczymy się czegoś nowego, no to potrzebujemy być wytrwałe i cierpliwe, zanim te nowe nawyki e, u nas się wytworzą, zanim coś się stanie naszym, e, naszą normalnością. Zatem kontroluj to, co robisz i czy na pewno te swoje cele osiągasz. I tutaj osiągasz, a właściwie realizujesz. I tutaj bardzo się przydaje tak zwany habit tracker, czyli możesz sobie do swojego celu zrobić takie, taką kartkę, gdzie będziesz odhaczać na przykład każdy wykonany trening, czy każdy udział w każdym szkoleniu, na które się zapisałaś, czy jakiekolwiek działanie, które, które realizujesz, żeby po prostu odhaczać sobie zaliczone, zaliczone, zaliczone. Możesz też to robić po prostu w kalendarzu. Taki habit tracker jest też dostępny w moim kursie Metamorfoza Życia, gdzie bardzo dużo mówię o jeszcze innych metodach osiągania celów. Zatem to też pomaga po prostu sprawdzać siebie i mieć jasno na papierze, tak jak miałeś zapisany plan, tak samo zapisaną realizację i nie oszukiwać siebie, być wobec siebie po prostu uczciwą. I trzecia wskazówka tego odcinka to rozbijaj wszystkie plany i zadania na małe kroki. To jest bardzo ważne. Jest takie powiedzenie, że słonia da się zjeść, ale tylko łyżeczka po łyżeczce, kawałek po kawałku. I podobnie jest z celami, szczególnie z tymi, które wydają nam się bardzo duże. No na przykład jeśli Twoim celem jest napisać książkę, to być może nawet nie wiesz, od czego zacząć i to wydaje się ogromnym celem. I na przykład dajesz sobie na to rok, ale jeśli podzielisz ten cel na małe kawałki i na przykład e, swoim zadaniem na ten tydzień będzie sporządzić e, um, spis treści, czy na przykład zaprojektować okładkę, czy napisać wstęp, czy napisać pierwszy rozdział o tym i o tym, to wtedy zobaczysz, że będąc wytrwałą i pisząc na przykład nawet jedną, dwie strony dziennie, to w ciągu roku osiągniesz ten cel. I tutaj często ludzie się potykają, bo po prostu często cele przerastają nas, wydają się nam zbyt, zbyt duże, chcemy zrobić wszystko naraz, ale trudniej nam czasami robić te małe mikrokroki, ale codziennie, a to właśnie te małe mikrokroki prowadzą do realizacji celu. Także pamiętaj, żeby swój wielki cel, każdy cel podzielić na małe kawałki, włożyć to właśnie w planie też czasowym, kiedy będziesz to robić, czy na przykład rano, czy wieczorem, czy weekendowo i w ten sposób do celu dążyć. Mam dla Ciebie jeszcze dziewięć wskazówek do realizacji celów i kolejne trzy poznasz w następnym odcinku, a tymczasem bardzo Ci dziękuję, że obejrzałaś ten. Daj znać, jaki swój największy cel do tej pory osiągnęłaś w życiu i w jaki sposób to zrobiłaś w komentarzach. A tymczasem pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa!